Dzień doberek moi drodzy, witam Was w moim kolejnym filmiku. Właśnie podjechałam pod galerię i idę zrobić takie szybkie obejście po sklepach, bo okazało się, że szykuje mi się jedna impreza, a Kundzia oczywiście nieprzygotowana. No i muszę na szybko coś znaleźć. A czy znajdę tu w naszych galeriach? Wątpię w to. Nie musi to być nie wiadomo coś bardzo eleganckiego, ale takie w miarę, no takie pośrednie, nie dzianinowe, nie za bardzo eleganckie, ale żeby coś się znalazło, więc lecimy, bo mam bardzo mało czasu przed rzęsami. No i zobaczcie, na szybko znalazłam taką sukieneczkę. Ona może tak nie widać, ale jest taka mieniąca, dosyć cienka. Nie patrzcie, bo mam biały stanik pod spodem, ale wydaje mi się, że wygląda całkiem nieźle. Nie patrzcie, to <laughs> spodnie mi się nie chciało zdejmować, więc tak mam założone. Nie wygląda źle. Chyba ją wezmę i jest niedroga. Całkiem mi się podoba. Hello, hello, hello. Właśnie czekam na mojego męża. Sobcio wszedł do optyka. Wyobraźcie sobie, że mój mąż poszedł po odbiór okularów, bo był badać wzrok jakiś czas temu i okazało się, że jedno oko ma mniej sprawne. A dlaczego badał sobie ten wzrok? Ponieważ miał problemy już właśnie z odczytaniem niektórych rzeczy. No i męczyło mu się to oko bardziej niż to drugie, dlatego był na badaniu i mój mąż będzie właśnie nosił okulary do czytania. Na razie tylko do czytania, zobaczymy jak to będzie postępowało, czy będzie, miejmy nadzieję, że nie. No niestety po 40 właśnie tak jest, że ten wzrok nam się pogarsza. Zobaczymy, bo właśnie poszedł po odbiór, czy się nam pokaże, czy się odważy pokazać. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie wyglądał. Pokażesz nam się?
Czyż widzisz, jakie <laughs> okulary wziąłem?
W ogóle jakieś takie nieokularowe.
Jak to?
No nie wyglądają jak okulary. Zobaczcie, jak wygląda. Bardzo ładnie wyglądasz.
Profesor, inżynier rehabilitowany.
Pokaż się, pokaż się. Bardzo ładnie wygląda. Jeszcze z zarostem powiem ci, że ładnie wyglądasz dzisiaj. Tylko że no nie w tej czapce. Ale naprawdę bardzo ci twarzowo.
Hmm?
No ja jestem w szoku.
Dobra. Jedziemy na działkę, muszę zobaczyć, czy budują.
Jestem w szoku. Naprawdę jedziemy?
Tak.
No, dawno nie nagrywałyśmy, Nikolka, jak otwierasz ten adwentowe.
No. Zawsze mam problemy z tymi okienkami, bo ciągle mi się coś nie tak dzieje.
Dziś otwieramy szesnastkę. Troszkę szybciej nam to poszło, ale to ze względu na pewne okoliczności. Później Wam powiem, jakie. Cóż tam jest.
Coś miłego i zobaczymy, co to jest. O, to jest bransoletka.
Ej, bo Lucy folię zje.
Lucyka. To jest bransoletka z bałwankiem. Ale słodkie to. Zobaczymy, jak się prezentuje na dłoni.
No za.
O Jezus, tak trochę ciasno, ciasno, ale jakoś musi wejść. O, o, o.
I ją się zaciska.
I ją się zaciska. Nie wiem, jak to się robi, bo ja się nie znam.
Ty za jeden sznureczek przytrzymasz, a ja za drugi.
O, tak wygląda. Jest tutaj taki bałwanek.
No prześliczna, przesłodka. Świąteczna.
Dziękuję!
Dziękuję, święty Mikołaju.
Mikołaj wiedział, co mi kupić.
<laughs> Mikołaj zna twoje gusta.
Oczywiście tutaj w 15, chyba że nie pamiętam, albo w tym, nie, dzisiaj otwierałam ten i dostałam w 15 bryloczek z gingerbreadem, a tutaj dostałam taki bryloczek, naszyjnik jakby, <laughs> naszyjnik z sercem takim większym.
Mhm. Naszyjnik.
Bardzo mi się podoba, bo znam taką fajną youtuberkę, która ma taki piękny naszyjnik i mi się on tak spodobał i marzyłam o nim i w końcu go dostałam.
A dlaczego mówiłam wam, że wcześniej otwiera Nikolka kalendarz adwentowy? Dlaczego? Jak widzicie, walizki spakowane, wyjeżdżamy dużą, fajną ekipą W góry, tak?
Tak.
Dużą, fajną ekipą wyjeżdżamy w góry, dlatego otworzyła wcześniej kalendarz. No i jak widzicie, kochani, za mną po prostu świątecznie, a my ruszamy w góry. Jedziemy taką większą ekipą w góry. Naprawdę bardzo się cieszę, choć ponoć w górach odwilż, a więc troszkę mnie to niepokoi. Ja po prostu uwielbiam w górach, jak sypie pięknie śnieg i mam nadzieję, że uda się i ta cała ekipa, z którą jedziemy, to zobaczy, jak jest pięknie, magicznie, świątecznie. Jeszcze nigdy w grudniu w górach nie byłam. To jest nasz pierwszy raz, że będziemy w grudniu. Zobaczymy, jak będzie. No mega, mega pozytywnie jesteśmy nastawieni. Jutro rano wyruszamy. Jak widzicie, ja mam pędzel na głowie. Właśnie sobie naolejowałam włosy. Byłam dziś w pracy, wróciłam z pracy i właśnie się wzięłam troszkę za siebie. Zaraz zrobię sobie peeling całego ciała, wykąpię się, umyję tą głowę i będę wstępnie gotowa. Później muszę ją porządnie wymodelować, bo rano o świcie, o 6 rano wyruszamy. Wyruszamy o 6 rano. Sobcio poszedł jeszcze do samochodu, ostatnie tam szlify sprawdzać, coś tam z GPS-em robi. Zobaczymy, czy mu się uda na ten GPS samochodowy przerzucić mapki. Ja tutaj ogarniam w domku. No więc zabierzemy Was ze sobą.